Cześć, witajcie na kanale Remo Testuje, ja nazywam się Rafał. Jak obserwujecie mnie na Instagramie, to widzieliście, wczoraj wrzuciłem post. Teraz nowy projekt, tutaj za mną stoi dom 135 lat. Kawał tradycji z dwóch części, czyli część kamienna z tej strony, z tamtej strony część drewniana. No, bardzo duży zakres prac, bardzo inna praca niż taka dotychczas, zanim dojdzie do jakiegoś tam płytkowania czy wykończeniówki. Także pierwsza seria filmów, jakie powstaną, to jest demontaż tej szopy starej, z tym, że dachówkę muszę odzyskać, bo jest to dachówka dość stara. Nie jest to pierwsze pokrycie dachowe tego domu, ale jest to dachówka cementowa. Trzeba tą dachówkę odzyskać z racji tego, że na dachu niektóre dachówki są dziurawe, więc im więcej odzyskam z tego, tym więcej inwestorzy będą mieć do połatania na dachu. Czyli w pierwszej kolejności plan jest taki, że rozbieram cały, cały dach. Jak widzicie, to już jest wszystko spróchniałe. Będzie można tym zapalić w kominku. Deski, które się będzie dało zdemontować, to demontujemy, chowamy na razie. Będą prawdopodobnie z tych desek wykonane okiennice na okna, później do domu przeze mnie i parę jeszcze takich tematów. Także jest to naprawdę pierwszy dom taki, który wykonuje tak stary remont. Cieszę się, że spotkało mnie to i zapraszam Was do serii tych filmów, bo naprawdę będzie dużo materiału na ten temat. Jeżeli kogoś interesuje taki temat, to zapraszam do subskrypcji kanału, zapraszam do oglądania i oczywiście do komentowania. Także w dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak usuwam tą starą dachówkę. Oczywiście robię to od góry, mech ile się da to zrzucam, resztę wynoszę, chowam, żeby mi to nie graciło. Później będę rozbierał drugie zadaszenie. Drugie zadaszenie już jest nowsze, wykonane, można powiedzieć, nie wiem, z 10 lat temu. Ta szopa już trochę lat ma, więc trzeba się jej pozbyć, trzeba to usunąć, póki jeszcze sama się nie zawaliła.
Więc zapraszam do oglądania. W kolejnym filmie pokażę Wam, jak usuwam te deski i krok po kroku trzeba to podejść do tego bardzo spokojnie, żeby nam to się po prostu nie zawaliło na głowę. Także Was zapraszam do oglądania, subskrypcji kanału, lajkowania. Pozdrawiam i jak zwykle życzę Wam miłego dnia. I oczywiście oglądajcie film do końca. Na koniec pokażę Wam, ile tej dachówki udało się odzyskać i w jakim ona jest stanie.
I tak to tu idzie. Ściągam to, tak widzicie, po dwa rzędy. Na początku ściągałem po jednym rzędzie, teraz ściągam po dwa, żeby mi się to nie... No po prostu trochę to zajmuje miejsca ta dachówka i trochę waży. Powiem Wam, że to jest fajna robota. To jest robota w ogóle dla fachmajstra. Jak znacie, to super, a ci, kto nie znają, to polecam, wejdźcie sobie do Fachmeister na kanał na YouTubie. To jest pozytywny gościu, on się zajmuje dachami. Co prawda nie jest z moich okolic, ale wie, no jak będzie to oglądał, to będzie wiedział, o co chodzi, nie? Także ja każdą dachówkę ściągam, oczyszczam z tej kory, z tego mchu. I powiem Wam, że te dachówki są w całkiem dobrej kondycji. Najgorsze dachówki są tutaj na samym dole, te, a tamte są, można powiedzieć, że jeszcze bardzo spoko. Tutaj nie wiem, jak to się nawet fachowo nazywa, bo się dachami nie zajmuję. Ta poprzeczka była całkiem spróchniała. Te tutaj w miarę są ok. Mógłbym je powycinać teraz tutaj lisem, ale nie chcę. Będę chciał je też w jak największej mierze odzyskać, może i nawet i w całości, bo może jeszcze będą potrzebne do innych prac związanych w środku. Zobaczymy tak naprawdę, w jakiej będą kondycji i czy je tam nie podżerają jakieś robale. Więc tak to sobie tutaj wygląda. A potem się zajmiemy dechami. Ściągniemy okładzinę ścienną, czyli tą dechę tam dookoła. I jak już będziemy mieć sam szkielet, to będziemy go rozbierać tak na spokojnie, żeby się tutaj nic nie zwaliło.
Bo to, jak mówię, stary dom, 135 lat, więc to pewnie nie ma aż tyle ta dobudówka, ale swoje lata też ma, więc trzeba podchodzić do tego z dystansem i na spokojnie. Okulary musiałem ubrać, bo się syfi z tego mega, więc żeby mi ten syf do oczu nie wpadł, to okularki mam, rękawiczki, także BHP zadbałem i jadę z tematem. Trzeba się uwijać, bo już jest listopad, 8 listopad, <laughs> moje urodziny, więc taki prezent dostałem na urodziny, że mam możliwość wzięcia udziału w remoncie tego projektu, tego domu. Bardzo się cieszę i mam nadzieję, że po ekspertyzie rzeczoznawcy budowlanego pani inwestorka nie zrezygnuje z remontu, może zmniejszy plany, nie będzie zagospodarowała tej góry na mieszkalną, ale dół będziemy dalej robić i będę mógł Wam pokazać, jak to tam wszystko przebiega, co tam jest i tak dalej, i tak dalej. Na razie, dopóki nie mam informacji, czy wchodzimy do środka, nie mam ekspertyzy, nagrywamy to, co będę robił na zewnątrz. Także lecimy z tematem.
However, I am not stupid enough to fall. Die in that trap. Die in that trap. Die in that trap. Die, die, die in that trap.
Tak, także zleciało praktycznie cały dzień ściągania dachówki, ale to chodziło o to, żeby jak najwięcej tej dachówki odzyskać z tego, co było na tym dachu. Już Wam podam bilans zysków i strat. Jedna dachówka mi się rozwaliła, bo mi wypadła z ręki. Zresztą jest nagrane na kamerze. Z 4 albo 5 dachówek było rozlecianych na dachu, co się same rozpadły. No a reszta jest w lepszym lub gorszym stanie, ale w całości. Tak to tu wygląda. Jutro, czyli w kolejnym odcinku, pokażę Wam, jak demontuję okładzinę ścienną, czyli te dechy. Później więźbę. No i zajrzyjmy do środka i konstrukcję. Konstrukcja wygląda w ten sposób, więc konstrukcję zdemontuję i będziemy mieć opróżniony temacik. Sąsiad ma tam takie coś.
Ze stara czy z czego? Jak ktoś wie, to piszcie w komentarzu, jestem ciekawy, co to za buda jest. Też kawałek historii ma. Przyjdzie sąsiad, to się go zapytam. Ale może ktoś z widzów będzie wiedział. Taki temat. Ciekawe, nie? Mnie takie ciekawią rzecz. A was, jak się znacie na tym, wiecie co to, to piszcie. No i kolejna wiata jest taka. To jest wiata nowego typu, bo ona ma z 10 lat może. Ona będzie też do rozbiórki całkowitej. Więc pokrycie dachowe też będę ściągał. Na pewno też zrobimy z tego filmik jakiś, jak ja to rozbieram. No i tutaj wygląda to w ten sposób, nie? To jest tak zamontowane, wiecie, na słowo honoru. Tam się trzyma muru, tam się gdzieś trzyma, tam dalej się nie trzyma. No i generalnie strasznie dużo cienia robi i nic poza tym. Także w pierwszej kolejności to, potem tamto. Jutro jeszcze wizyta nie konserwatora, tylko rzeczoznawcy budowlanego, żebyśmy ocenili stan techniczny tego domu, kondycję i tak dalej. Jeszcze, aha, chodźmy jeszcze pokażę Wam, ile jest dachówki. Jaka jest ta dachówka, w jakim stanie. Dachówka oczywiście jest schowana pod dachem. Zresztą wszystko będzie schowane tu pod dachem, całe to drzewo, żeby właściciele wszystko mieli w jednym miejscu. Także no jest tego trochę, trochę to waży. No ale miejsca jak gdyby w tej stodole jest dużo, więc całe to wszystko będziemy chować. No. Zapełnić jej do samej góry nie zapełnię, na pewno. <laughs> Dobra, to tyle w tym filmie z rozbiórki dachu. Kolejny film będzie z rozbiórki ścian. Trochę rozbiórek się pojawi na moim kanale. Także trzymajcie się i do zobaczenia w następnym filmie.